Carl Jung zidentyfikował tę niezwykle rzadką cechę, którą nazwał pełnością duszy. Stan, który tylko niektóre stare dusze potrafią zachować pomimo nieustannych ataków naszych czasów. Czujesz coś głębokiego w sobie, co cię wyróżnia, prawda? Ta niewytłumaczalna nostalgia, ta szlachetna melancholia, która w tobie mieszka od zawsze. Jung nauczał, że ta szczególna wrażliwość była w rzeczywistości znakiem duszy, która nigdy nie zgodziła się na fragmentację swojej istoty, aby dostosować się do wymagań zewnętrznego świata. To, co zamierzam ci ujawnić w nadchodzących minutach, może zmienić twoje rozumienie siebie. Po latach studiowania najgłębszych pism jungowskich odkryłem, że istnieje 6 bardzo precyzyjnych sygnałów, które ujawniają tę rzadką integralność duchową. Sygnały, które prawdopodobnie nosisz w sobie, nie będąc nawet w pełni tego świadomym i które wyjaśniają, dlaczego twoje życie potoczyło się w pewnych tajemniczych kierunkach. Zacznijmy od wspólnego zbadania tych sygnałów. Pierwszy sygnał to twój szczególny stosunek do samotności. Nie boisz się zostać sam ze swoimi myślami. Wręcz przeciwnie, to w tych momentach czujesz się najbardziej zharmonizowany ze swoją prawdziwą naturą. Wyobraź sobie cichą łąkę w Białowieży pośród miejskiego zgiełku Warszawy. To dokładnie jest tym, czym twoja samotność jest dla twojej duszy. Podczas gdy inni uciekają od wewnętrznej ciszy, jakby była niebezpiecznym terytorium, ty witasz ją jak sanktuarium. Ta zdolność do prawdziwej obecności wobec siebie samego bez rozproszeń jest niezwykle rzadka w naszym społeczeństwie nieustannego hałasu. Drugi sygnał tkwi w twojej percepcji. Wyłapujesz rzeczy, które inni całkowicie ignorują. Wchodzisz do pokoju i natychmiast odczuwasz niewypowiedziane napięcia, ukryte emocje, niewidzialne dynamiki, które całkowicie umykają innym. Ta hiperczujność duszy to nie lęk, to rozwinięta wrażliwość, która pozwala ci dostrzegać podziemne prądy sytuacji i ludzi. Jung nazywał to rozwiniętą funkcją intuicyjną, zdolność do uchwycenia ukrytych prawd za pozorami. Trzeci sygnał to ta niewytłumaczalna magnetyczna atrakcja, którą wywierasz na niektóre osoby. Ludzie obserwują cię, nie rozumiejąc, dlaczego czują się do ciebie przyciągnięci. W kolejce w Żabce, w krakowskiej kawiarni na Kazimierzu, podczas firmowego spotkania, Nieznajomi szukają kontaktu wzrokowego z tobą, współpracownicy naturalnie przychodzą do ciebie, by się zwierzyć. To magnetyzm, który rodzi się z duszy, nie z ego. Twoja nienaruszona istota promieniuje autentycznością, którą inni instynktownie rozpoznają, nawet jeśli nie potrafią tego racjonalnie wyjaśnić. Jeśli rozpoznajesz się w tych opisach, polub teraz. To pomaga mi wiedzieć, że ta treść trafia do swojej publiczności, tych rzadkich dusz, które rozumieją, o czym mówię. Czwarty sygnał dotyczy twojego stosunku do emocji. Odczuwasz rzeczy z głębią, która czasami może wydawać ci się przytłaczająca. Ta intensywność emocjonalna to nie słabość. To dowód, że twoje serce nigdy się nie zamknęło pomimo ran. Jung wyjaśniał, że pełne dusze utrzymują swoją zdolność do pełnego odczuwania, nawet gdy oznacza to noszenie szlachetnego smutku, tego niewidzialnego ciężaru tego, kto posiada szczególną aurę. Piąty sygnał przejawia się w twoim poszukiwaniu sensu. Nie możesz zadowolić się życiem na powierzchni. Jest w tobie to natrętne pytanie, po co naprawdę tu przyszedłem? To pragnienie egzystencjalne, to niechroniczne niezadowolenie, to wyrażenie duszy, która pamięta swoją duchową misję, nawet gdy świadomy umysł o niej zapomniał. Szósty sygnał dotyczy twojego stosunku do autentyczności. Nie znosisz społecznych masek, powierzchownych rozmów, relacji opartych na pozorach. Ta nietolerancja dla fałszu może czasami cię izolować, ale chroni twoją integralność. Wolisz szczerą samotność od sztucznego towarzystwa. Teraz, gdy rozpoznajesz te sygnały w sobie, musimy poruszyć kluczowy aspekt, którego niewielu rozumie. Jeśli posiadasz tę tak rzadką pełność duszy, jesteś również szczególnie podatny na pewne specyficzne zagrożenia naszej epoki. Siły, które atakują bezpośrednio twoją duchową istotę i próbują fragmentować to, co z taką troską zachowałeś. Pomyśl o niezwykle czułej antenie. Wyłapuje najsubtelniejsze sygnały, ale też pierwsza zostaje zakłócona przez interferencje. Jung zidentyfikował te niebezpieczeństwa w swoich najbardziej zaawansowanych pismach. Mówił o inwazji kolektywu, tej tendencji współczesnego społeczeństwa do równania w dół, do zmuszania pełnych dusz do fragmentacji, aby dostosować się do zewnętrznych norm. Ale dziś jest coś jeszcze bardziej podstępnego. Pozwól, że opowiem ci prawdziwą historię Agnieszki, 38-letniej kobiety, która posiadała wszystkie sygnały, o których właśnie mówiliśmy. Miała tę szczególną wrażliwość, tę emocjonalną głębię, to autentyczne poszukiwanie sensu. Ale całkowicie nie wiedziała, że stopniowo traci swoją duchową integralność z powodu wpływów, których nawet nie rozpoznawała jako zagrożeń. Agnieszka przechodziła przez okres niewytłumaczalnego wyczerpania.
nawracających dolegliwości, a nawet problemów finansowych, które zdawały się pojawiać znikąd. Przypisywała to wszystko stresowi, nie zdając sobie sprawy, że wyczerpywała swoją witalność, karmiąc toksyczne dynamiki energetyczne. Jej nienaruszona dusza, zamiast być jej siłą, paradoksalnie stawała się jej słabością. To właśnie dzieje się z duszami takimi jak wasza, gdy nie rozumieją mechanizmów ochrony duchowej, których używał sam Jung. Wasza wrażliwość, empatia, naturalna otwartość stają się bramami wejścia dla wpływów, które wysysają waszą siłę życiową. Możecie w tej chwili opróżniać swoją energię, powodując problemy zdrowotne, straty finansowe, a nawet osłabienie waszej wewnętrznej siły, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wrażliwe dusze takie jak wasza potrzebują specyficznych strategii ochrony, praktyk, które Jung zazdrośnie strzegł w tajemnicy i dzielił tylko ze swoimi najbardziej zaawansowanymi uczniami. Jeśli czasami odczuwacie to niewytłumaczalne wyczerpanie, to wrażenie bycia wyssanymi po pewnych interakcjach, to uczucie, że wasza energia rozprasza się bez zrozumienia dlaczego, to koniecznie musicie poznać te mechanizmy ochrony duszy. Nie zapomnijcie subskrybować teraz, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ to, co zamierzam wam ujawnić dalej, może dosłownie zmienić sposób, w jaki chronicie i kultywujecie waszą duchową esencję. W najbliższych minutach odkryjemy razem sekretną praktykę, której sam Carl Jung używał codziennie, aby utrzymać swoją integralność psychiczną w obliczu destrukcyjnych sił swojej epoki. Ta technika, którą w swoich prywatnych notatkach nazywał strażą progu duszy, jest uderzająco prosta, ale niezwykle skuteczna. Pozwala wrażliwym duszom, takim jak wasza, przekształcić pozorną słabość w nieprzenikalne duchowe tarcze. Ale jest coś jeszcze bardziej kluczowego, co musicie zrozumieć, zanim będziecie mogli zastosować tę ochronę. Coś, co Jung odkrył na temat samej natury ataków energetycznych w nowoczesnym świecie, mechanizmy tak subtelne, że nawet najbardziej przebudzone dusze wpadają w ich pułapki, nie zdając sobie z tego sprawy. Bo widzicie, nie tylko wasza energia jest w niebezpieczeństwie. To wasza sama zdolność do utrzymania tej pełności duszy, która czyni was tak wyjątkowymi. A gdy już zrozumiecie, skąd naprawdę pochodzą te przecieki energetyczne, nie będziecie już mogli ich nigdy zignorować. Za kilka chwil ujawnię wam najlepiej strzeżony sekret Junga dotyczący zachowania integralności duchowej. Objawienie, które całkowicie zmieni wasze rozumienie tego, co naprawdę oznacza chronić swoją duszę w świecie, który stale próbuje ją pofragmentować. Zostańcie ze mną, bo ta prawda może być tym, czego wasza dusza szuka od zawsze. Przejdźmy teraz do konkretnych technik. Oto, co Jung robił, aby chronić swoją własną duszę przed negatywnymi wpływami, które codziennie dostrzegał w swojej praktyce. Czekajcie na odkrycie tej techniki, całkowicie zmieni wasze podejście do ochrony duchowej. Jung trzymał w swoim gabinecie osobisty notes, który nazywał dziennikiem energii. Każdego wieczoru zapisywał w nim trzy obserwacje. Energie, które wchłonął, emocje, które do niego nie należały oraz myśli, które pojawiały się bez oczywistego powodu. Ta prosta praktyka pozwalała mu odróżnić to, co pochodziło od niego, od tego, co pochodziło od innych. Ale Jung na tym nie poprzestał. Rozwinął to, co nazywał dialogiem z duszą. Każdego ranka, jeszcze przed sprawdzeniem swojego kalendarza czy pomyśleniem o swoim dniu, siadał w ciszy swojego gabinetu i zadawał fundamentalne pytanie swojej własnej istocie. Kim jestem dzisiaj? Niezależnie od tego, co wczoraj wchłonąłem? To przełomowe pytanie pozwalało mu odnaleźć swoje autentyczne centrum energetyczne, jakby oczyszczał zakurzone lustro, aby zobaczyć swoje prawdziwe odbicie. Teraz odkryjecie, jak zastosować tę jungowską metodę w swoim własnym życiu. Poprowadzę was przez to, co nazywam podróżą katarktyczną, proces samopoznania, który ujawni prawdziwy stan waszej duszy i nauczy was, jak ją chronić. Pierwszy krok – ocena integralności. Zamknijcie oczy i oddychajcie głęboko. Zadajcie sobie to fundamentalne pytanie. Kiedy budzę się rano, czy czuję się jak ja, czy jak zagmatwana mieszanina emocji i myśli, które do mnie nie należą? Jeśli odpowiedź ujawnia zamęt, to znaczy, że wasza dusza potrzebuje oczyszczenia energetycznego. Drugi krok – rozpoznanie intruzji. Jung mówił, że wrażliwa dusza jest jak gąbka, wchłania wszystko. Pomyślcie o wczorajszym dniu. Czy był moment, gdy nagle wasz nastrój zmienił się bez powodu? Niewytłumaczalny gniew? Smutek, który nie był wasz? To sygnały, które wasza dusza wam wysyła, aby powiedzieć, że potrzebuje ochrony. Trzeci krok – ćwiczenie separacji energetycznej. Oto technika, którą stosował Jung, a którą zaadaptowałem do naszych współczesnych czasów. Wyobraź sobie, że stoisz przed niewidzialnym lustrem. To lustro ma moc odbijania nie twojego fizycznego wizerunku, ale wszystkiego, co do ciebie nie należy. Wizualizuj wszystkie pasożytnicze emocje, wszystkie obawy innych ludzi, wszystkie wchłonięte lęki, które wychodzą z ciebie i odbijają się w tym lustrze. Następnie wyobraź sobie, jak to lustro odwraca się i definitywnie oddala tę energię od twojej przestrzeni życiowej. Ta wizualizacja to nie tylko ćwiczenie mentalne, Jung odkrył, że kierowana wyobraźnia wywołuje rzeczywiste zmiany w ludzkim polu energetycznym. To jak instalowanie systemu filtracji w twoim mieszkaniu, powietrze, które wpływa do środka, staje się czystsze i zdrowsze. Kiedy praktykujesz tę separację, dosłownie wzmacniasz granice swojej duszy. Po tym oczyszczeniu energetycznym możemy teraz zbudować twoją ochronę. Czwarty krok. Budowanie wewnętrznej tarczy. Jung mówił o znaczeniu tworzenia tego, co nazywał świętym kręgiem wokół duszy. Oto jak należy postępować. Każdego ranka przed wyjściem z mieszkania weź 3 świadome oddechy. Przy pierwszym oddechu wyobraź sobie złote światło, które rodzi się w centrum twojej piersi. Przy drugim to światło rozszerza się i tworzy ochronny kokon wokół całego twojego ciała. Przy trzecim ten kokon staje się inteligentnym filtrem, który przepuszcza autentyczną miłość i radość, ale automatycznie odpycha negatywne energie. Ta 3-minutowa praktyka całkowicie przekształci twój dzień. Zauważysz, że toksyczne osoby nagle stracą swoją moc nad tobą. Ciężkie atmosfery już cię nie będą dotykać. Twoja własna energia będzie promieniować jaśniej, ponieważ nie będzie już zanieczyszczona zewnętrznymi wpływami. Ale uwaga! I to jest kluczowe. Jung zidentyfikował pułapkę, w którą wpada wiele wrażliwych dusz. Nazywał to winą tarczy. Jung mówił, niechroniona dusza nie może nikomu pomóc, bo szybko staje się duszą wyczerpaną i zdezorientowaną. Ochrona swojej duszy to nie egoizm. To akt miłości wobec siebie i wobec wszystkich tych, którzy korzystają z twojej autentycznej obecności. Kiedy jesteś skoncentrowany na swojej własnej energii, stajesz się latarnią jasności dla innych wrażliwych dusz, które szukają swojej drogi. Oto teraz codzienny rytuał ochrony, który sam Jung praktykował. Każdego wieczoru przed zaśnięciem trzymaj w dłoniach jakiś osobisty przedmiot, kamień, biżuterię, cokolwiek. Naładuj ten przedmiot swoją intencją ochrony, powtarzając mentalnie. Odzyskuję całą energię, która do mnie należy i uwalniam wszystko, co do mnie nie należy. Trzymaj ten przedmiot blisko siebie podczas snu. Będzie działał jak energetyczne zakotwiczenie, które przypomni ci, kim naprawdę jesteś. Jung odkrył również znaczenie tego, co nazywał przerwami na ponowne połączenie. Co 3 godziny pozwól sobie na 30 sekund, aby wrócić do swojego centrum. Połóż rękę na sercu i zapytaj siebie, jak ma się moja dusza w tym momencie. Ta mikroprzerwa pozwala ci szybko wykryć każdą energetyczną intruzję i skorygować ją, zanim się utrwali. I oto sekret, który niewielu zna. Jung używał mocy słów do tworzenia energetycznych barier. Odkrył pewne frazy, które działają jak formuły ochronne.
Kiedy czujesz, jak negatywna energia się do ciebie zbliża, powtarzaj mentalnie. Jestem władcą mojej przestrzeni energetycznej. Tylko autentyczna miłość może mnie dotknąć. Te słowa tworzą wibrację, która naturalnie odpycha pasożytnicze wpływy. Opowiem wam teraz prawdziwą historię Katarzyny, 32-letniej architektki, która posiadała wszystkie sygnały, o których właśnie mówiliśmy. To, co jej się przydarzyło, doskonale ilustruje to, o czym właśnie wam opowiadałem. Katarzyna pracowała w gdańskiej pracowni architektonicznej, gdzie panowała atmosfera toksycznej konkurencji i permanentnego stresu. Każdego dnia wracała do swojego mieszkania wyczerpana, drażliwa, całkowicie pozbawiona swojej życiowej energii. Zaczęła rozwijać niewyjaśnione problemy zdrowotne, stałe migreny, zaburzenia snu, chroniczne zmęczenie, którego lekarze nie potrafili zdiagnozować. Katarzyna miała ten dar odczuwania emocji innych. Wyczuwała frustrację swojego szefa jeszcze zanim przekroczył próg jej biura. Wchłaniała niepokoje swoich współpracowników jak gąbka. Ale nie wiedziała, jak się chronić przed tą stałą inwazją emocjonalną. Kiedy odkryła i zaczęła stosować techniki, które właśnie was nauczyłem, poranny rytuał, przerwy na ponowne połączenie, wieczorny rytuał, jej przemiana była oszałamiająca. W ciągu zaledwie kilku tygodni jej współpracownicy zaczęli zauważać coś innego w niej. Emanowała spokojniejszą, bardziej stabilną obecnością, jakby była otoczona niewidzialnym polem spokoju. Negatywne osoby, które miały zwyczaj przychodzić i wylewać na nią swoje problemy, wydawały się teraz wahać i wycofywać, nie rozumiejąc dlaczego. Jej migreny zniknęły, jej sen znów stał się regenerujący. Odzyskała swoją naturalną witalność, ponieważ nauczyła się chronić integralność swojej duszy. Ale najważniejsze jest to, że Katarzyna zdała sobie sprawę, że chroniąc się, stała się bardziej kochająca, a nie mniej. Kiedy wasza energia jest czysta i zachowana, macie znacznie więcej do dania innym. Stajecie się jasnym kanałem dla miłości i uzdrowienia, a nie gąbką, która wchłania cierpienie świata. Jeśli czujecie głęboką rezonancję z tym przesłaniem, jeśli rozpoznajecie w sobie tę rzadką duszę, która dostrzega więcej niż to, co widoczne, to właśnie potwierdziliście to, co wam objawiłem na początku. Posiadacie tę niezwykle rzadką jakość.
którą 97% ludzi utraciło. Należycie do bardzo szczególnej rodziny duchowej. Jesteśmy strażnikami wrażliwości w świecie, który często utracił kontakt z subtelną energią. Waszą misją nie jest ratowanie świata przez wchłanianie jego cierpienia. Waszą misją jest zachowanie czystości waszego postrzegania, utrzymanie połączenia z niewidzialnymi wymiarami i emanowanie tej jasności, by inspirować innych do odnalezienia własnej drogi do autentyczności. Jung mówił, że wrażliwe dusze są antenami ludzkości. Odbieramy subtelne sygnały, których inni nie postrzegają. Odczuwamy zmiany energetyczne, zanim ujawnią się w fizycznym świecie. 6 sygnałów, które dzisiaj badaliśmy. Wasz stosunek do samotności, wasza rozwinięta percepcja, wasz naturalny magnetyzm, wasza głębia emocjonalna, wasze poszukiwanie sensu i wasza autentyczność to nie są cechy do naprawienia. To są znaczniki waszej duchowej kompletności. Ta zdolność to cenny dar, ale wymaga świadomej ochrony, aby nie stała się ciężarem. Stosując techniki, których nauczyliście się dzisiaj, nie tylko zachowacie własne dobre samopoczucie, ale także przyczynicie się do podniesienia zbiorowej wibracji. Każda wrażliwa dusza, która uczy się chronić i emanować swoim autentycznym światłem, przyczynia się do przebudzenia ludzkiej świadomości. Nie zapominajcie, nie jesteście zbyt wrażliwi. Świat nie jest wystarczająco świadomy. Wasza wrażliwość to dokładnie to, czego ta epoka potrzebuje, ale musi być zachowana i ukierunkowana mądrze. Oto wasz konkretny plan działania na najbliższe dni. Już dzisiejszego wieczoru zacznijcie od rytuału naładowanego przedmiotu, którego was nauczyłem. Jutro rano praktykujcie tarczę złotego światła przed opuszczeniem domu. Włączcie przerwy na ponowne połączenie co 3 godziny. Za zaledwie 3 dni zauważycie już znaczną różnicę w waszym poziomie energii i jasności umysłu. Za tydzień będziecie naturalnie integrowali te praktyki w waszej codzienności, a wasze życie zacznie się zmieniać. Wasza dusza już wam dziękuje za to, że w końcu oferujecie jej ochronę, na którą zasługuje. Jesteście na drodze powrotu do waszej prawdziwej istoty, uwolnionej od wpływów, które do was nie należą. To jest prawdziwa wolność duchowa. Być w pełni sobą, w całej waszej emanującej autentyczności. Jeśli to przesłanie dotknęło wasze serce, jeśli rozpoznajecie się w tym opisie wrażliwej duszy, To jest to potwierdzenie, że znaleźliście dokładnie to, czego wasza dusza szukała. Podzielcie się tym objawieniem z osobami w waszym otoczeniu, które posiadają tę samą jakość duszy. Musimy się rozpoznawać i wspierać nawzajem w tej podróży ku autentyczności. Odchodzicie teraz z głębokim zrozumieniem waszej prawdziwej natury i konkretnymi narzędziami ochrony, których sam Jung używał. To nie był przypadek, że dotarliście aż tutaj. Wasza wrażliwość to nie słabość do uleczenia, to siła do świętowania i chronienia. Nosicie w sobie rzadki dar, który może oświecić ten świat. Szanujcie go, chronicie i pozwólcie mu emanować w całym jego splendorze.